Witam Państwa serdecznie, Wojtek Jankowski, Ruch Suwerenność Narodu Polskiego, Brygada Siwaka. Chciałbym Państwu dzisiaj przedstawić pewien dokument, bardzo istotny, jeżeli nie najbardziej, na obecny czas, który może się nam bardzo skrócić. Otóż aż mi ciężko o tym mówić. Niestety, co prawda wiele razy o tym wspominałem, może nie w takim formacie, jak tu zobaczycie, żeby to wszystko złożyć do kupy i w odpowiedni sposób zobrazować. Myślę, że tu w tym dokumencie akurat to świetnie jest pokazane. Nie będę się rozwodził na ten temat, dopiero zrobię puentę po skończeniu oglądaniu. Myślę, że <laughs> nawet chyba by nie trzeba było tej puenty robić, moi kochani. Ale jednak, jak to się mówi, po swojemu zrobię. Oby tego typu rzeczy nigdy więcej się nam nie przytrafiały. To tylko zależy od nas. Od naszej świadomości, naszej wiedzy. Nie tak jak niektórzy twierdzą, że kwestie nauki, historii, teologii, zasad, wiary nie mają znaczenia, bo się liczy tu i teraz, że mamy działać, tylko nie wiadomo w jaki sposób, bez żadnej świadomości. Czyli jesteśmy prowadzeni jak tak zwane bydło. Co przypomnę, ludzie to bydło, wystarczy założyć im odpowiedni łańcuszek na szyję i zaprowadzi się tam, gdzie chce. Alfred Rampe, 43 rok. Natomiast inny, polski, nasz wspaniały pisarz Herbert mówił nieco inaczej, ale summa summarum na jedno wychodzi. Zbiry na czele ogłupiałego tłumu przeciwko garstce mądrych i uczciwych. Kochani moi, chciałbym bardzo, żeby wreszcie społeczeństwo przestało być tak nazywane, bo faktycznie czasy zrobiły się wyjątkowo, wyjątkowo podłe. Jeszcze raz powtarzam, nie ma nic lepszego, jeżeli chodzi o naszą broń, jak wiedza, świadomość, serce, rozum, odwaga.
To jest nasza broń, moi kochani. Jeżeli nie będziemy tego posiadać, zapewniam was, że będzie bardzo ciężko. Jednostki mogą porwać resztę. Ale w którym momencie zastanowiliście się, ile trzeba jeszcze ofiar, żeby ludzie byli faktycznie zdesperowani? Zadajcie sobie to pytanie. Ile ludzi jeszcze będzie prowadziło te swoje idiotyczne filmiki, które nic nie wnoszą, tylko sieją defetyzm? Czy w końcu zajmiemy się swoim życiem, swoim interesem, naszym wspólnym interesem? Czy dalej będziemy ulegać demagogii? Czy w końcu zaczniemy odróżniać plewy od ziarn? Słuchajcie, ja nie chciałbym, żeby te moje słowa wyglądały, jakby to był czas ostateczny. Ale zapewniam, że jesteśmy już 5 minut po 12. Jesteśmy spóźnieni. Nie chciałbym się tak rozgadywać, ale powiem wam szczerze, że ostatnio mnie naszły wyjątkowe refleksje i śmiem twierdzić, że pewne rzeczy zaszły tak daleko, jeżeli chodzi o korę mózgową, gdzie u wielu powinno się zalecić wyjazd w góry, na najwyższe szczyty, na długi czas wystawić te puste głowy, żeby się dotleniły jak najbardziej. Ponieważ, moi kochani, przypominam słowa Lenina. Gdyby nie taka ilość idiotów, to rewolucji nie udałoby się przeprowadzić. Przestańmy być idiotami. Włączmy naprawdę ten komputer, to co mówił Albin Siwak. Po to nam Bóg dał komputer, żebyśmy mogli z niego korzystać. Ja odpowiedziałem. <laughs> No ale jeżeli oni nawet nie potrafią, panie Albinie, go podłączyć, to droga niestety jest zbyt daleka. Co trzeba w końcu uczynić, żeby ta korozja z tych mózgów ustąpiła? Powiem wam otwarcie, brakuje słów, żeby określić Tą tępotę ludzką, myślę, że to jest podyktowane również przede wszystkim tchórzostwem. Potem jest prymitywizm, oportunizm, często serwinizm, kochani. Wszystko jest na ten jeden dzień, ponieważ nie wiadomo, co będzie następnego, ale nie szkodzi. Może w tym jednym dniu akurat poczujemy się w tej swojej naiwności troszkę lepiej niż inni. No chyba tak to wygląda to życie, prawda? Zobaczcie, przyzwyczaili ludzi do powiedzenia. Już nigdy nie będzie tak jak kiedyś. Mówiłem o tym. Ale nie, wyłotry. To nie wszystkich dotyczy to powiedzenie. U niektórych wywarło wręcz odwrotny rezultat. W moim przypadku jeszcze większą złość i chęć do walki. Ale to tych moich przypadków, jak obserwuję, jest za mało. Kto ogląda, niech się wreszcie skupi troszeczkę. Pamiętajcie, oni nikogo nie oszczędzą, żebyście o tym wiedzieli. Nikt z was nie będzie potraktowany ulgowo. Nie do żartów mi dzisiaj. Jak lubię sobie czasem cynicznie pogadać, tak teraz naprawdę nie. Wiele informacji mamy, ale to na ten moment jest nie tak istotne. Do czego to doszło? Nie do uwierzenia, historia się powtarza. Minęło stulecie. Teraz puszczę wam dokument, który to udowodni. Przez chwilę popatrzę na was, wy, niedowiarki. Wam się wydaje, że wy żyjecie w systemie ochronnym. Nie wyciągacie żadnych wniosków z historii. I tu się kłania wiedza. Jeszcze raz powtarzam. Zbyt wielu uważa, że trzeba działać. Bez głowy. Rezultat akurat jest realizowany po myśli systemu. O to tu właśnie chodzi. Walczyć bez głowy.
Zapraszam na film.
Spowodowana epidemiami i chorobami. Weźmy na przykład dżumę dymienniczą, czarną śmierć, która w średniowieczu zabiła Bóg jeden wie ile milionów ludzi na całym świecie.
Wie viele Millionen
Cóż za wspaniały sposób na zagładę milionów ludzi za jednym zamachem. Nie potrzeba pocisków, nie potrzeba bomb, tylko epidemię.
nur Seuchen.
Inną epidemią, która okazała się niezwykle przydatną, była grypa hiszpanka. Podczas I wojny światowej więcej osób zmarło na hiszpankę, aniżeli od kul.
Kugeln.
Szacuje się, że w latach 1918-1920 zmarło około 50 milionów ludzi. Zarażona była 1/3 światowej populacji.
Infiziert.
Uważa się, że była to największa pandemia, jaką kiedykolwiek znał świat.
Hat. Schlimmer noch
Gorsza jeszcze niż średniowieczna dżuma.
Tod.
Jest kilka bardzo interesujących rzeczy dotyczących hiszpańskiej grypy. Po pierwsze, ona nie zaczęła się w Hiszpanii. Po drugie, to nie była grypa. Jest tego znacznie więcej, ale zacznijmy od tych dwóch faktów. Jeżeli nie zaczęła się w Hiszpanii, to gdzie? W USA. Jeśli nie była to grypa, to co to było? To była bakteria, która powodowała ciężkie i w większości przypadków śmiertelne zapalenie płuc.
Verursachte.
Według badania z 2008 roku przeprowadzonego przez National Institute of Health, bakteryjne zapalenie płuc było przyczyną śmierci podczas pandemii w latach 1918-1919 w co najmniej 92,7% przeprowadzonych sekcji zwłok. Dlaczego więc nazywana jest hiszpańską grypą? To zasłona dymna, żeby ukryć prawdę. A dlaczego?
Um die Wahrheit zu verbergen. Und warum Wahrheit so scheußlich ist,
Ponieważ prawda jest tak ohydna, że większość ludzi woli usłyszeć wygodne kłamstwo.
Lüge hören.
Pierwsze przypadki bakteryjnego zapalenia płuc miały miejsce w 1918 roku w bazie wojskowej Fort Riley w stanie Kansas.
Fort Riley
Krótko mówiąc, w pierwszej połowie 1918 roku żołnierzom Fort Riley wstrzyknięto eksperymentalną bakteryjną szczepionkę przeciwko zapaleniu opon mózgowo-rdzeniowych, która została wyhodowana w Rockefeller Institute for Medical Research w Nowym Jorku, obecnie Rockefeller University.
den Soldaten injiziert.
Tak zwana hiszpańska grypa była eksperymentem ze szczepionkami, który totalnie się nie powiódł.
Nun, das
Teraz tak właśnie powiedzielibyśmy ludziom.
würden. Die
Kabała określiłaby to inaczej. Nazwałaby to eksperymentem z najlepszymi wynikami w historii.
Miliony amerykańskich żołnierzy zostało zaszczepionych tą eksperymentalną surowicą.
Serum geimpft. 2
2 miliony z nich wyjechały za ocean. Walczyli w okropnych warunkach higienicznych, więc bakterie rozprzestrzeniały się jak pożar, gdziekolwiek żołnierze się udawali.
Wo immer sie hinkamen.
Potem rozeszła się pogłoska, że ci żołnierze wrócą do domu z różnego rodzaju europejskimi chorobami.
Würden.
Tak więc cała ludność Ameryki również została zaszczepiona. Co gorsza, szczepionki były podawane także w całej Europie. Umierali tylko zaszczepieni. Zdrowi mężczyźni i kobiety umierali w kwiecie wieku. Nie starzy, jak byłoby to w przypadku wirusa grypy. Kto był odpowiedzialny za ten system dystrybucji i masowe szczepienia? Instytut Rockefellera. Kto był naukowcem odpowiedzialnym za to? Dr Friedrich Gates. Według Friedricha Gatesa wstrzykiwano żołnierzom dawki eksperymentalnej szczepionki przeciwko bakteryjnemu zapaleniu opon mózgowych.
Meningitis-Impfstoffs.
Ci, którzy przeżyli, stali się tak zwanymi cloud adults, to znaczy przenosili bakterie na innych, także na tych, którzy nie zostali zaszczepieni. W dzisiejszych czasach COVID-a nazwalibyśmy to shedding. Zaszczepieni zarażają niezaszczepionych. Co za niesamowity zbieg okoliczności, nieprawdaż? Wtedy Friedrich Gates, teraz Bill Gates. Inicjatywa Rockefellera wówczas, inicjatywa Rockefellera dzisiaj. Wtedy choroba rozwinęła się w Fort Riley w USA, obecnie w laboratorium Wuhan w Chinach.
China.
Zamknięte społeczeństwa wtedy, zamknięte społeczeństwa dzisiaj. Cloud Adults wtedy, shedding dzisiaj. Wszystko dla naszego dobra, dla naszego bezpieczeństwa.
Wohl.
Wtedy i teraz. A wydarzenia te dzieli całe stulecie.
Dokładnie, moi kochani, ten sam scenariusz. Niczym się to nie różni. A wiecie dlaczego? Odpowiem wam. Ponieważ taka społeczeństwo jest zidiocałe, że te bandziory nie potrzebują się wysilać, nie potrzebują robić specjalnych kamuflaży, ponieważ socjotechnika działa wyjątkowo dobrze. Wiedzą, na ile sobie mogą pozwolić. Owszem, niejednokrotnie zbyt przyspieszają i to ich gubi. Ale na miłość boską, przecież to było nie tak dawno. Czy uważacie, że ci wszyscy historycy, naukowcy, profesorowie o tym nie wiedzą? Tak zwana elita. Ilu z nich ma odwagę powiedzieć prawdę? Ile z nich ma odwagę przypomnieć, ostrzec? Na co oni liczą? Że przeżyją tydzień, dwa, pół roku więcej? A poza tym, moi kochani, pokłosie tego wszystkiego, jeżeli faktycznie się to nie to my nie zatrzymamy od strony psychologicznej, będzie wyjątkowo ciężkie. Nie chcę się wgłębiać w temat, ale możecie sobie wyobrazić, o co mi chodzi. Moi drodzy, ja jestem człowiekiem dość emocjonalnym. Nie potrafię mówić spokojnie na takie tematy. I powiem wam otwarcie, że w tym momencie mnie trochę dusi. Ale nie sam ten materiał. Dusi mnie bezradność, patrząc na większość ilość ludzi. I czy to jest w ogóle możliwe, że jesteśmy w takim momencie? Czy wy sobie wyobrażacie 5 lat temu cofnąć się tylko o tyle, że moglibyśmy dożyć takiego momentu? Nie. A dlaczego?
No zresztą większość totalna by powiedziała, <laughs> o czym ten człowiek mówi, to jest jakiś psychopata. A dzisiaj uległa i poszła. I przyjęła formalinkę. Zapewniam was, że tak by było. Teraz rozumiecie, jak ważna jest wiedza? Jak ważna jest w dzisiejszych czasach edukacja, którą musimy niestety sami stosować na zasadzie w pewnym stopniu korepetycji wewnętrznych. Dla samego siebie, bo nikt za nas tego nie zrobi. Zobaczcie pokolenia ostatnie. Ile z nich zrobiło przekaz? Tragedia. A tak niedawno to było, tak? Nazwali grypa hiszpanka. Nikt tego nie skojarzył, bo jesteśmy zagonieni jak bydło, nie mając czasu na nic. Tak można sobie to wytłumaczyć, w pewnym stopniu racja. Ale cały czas, moi kochani, nasuwa się pytanie, dlaczego, skoro technika idzie tak do góry, a my bawimy się dalej w to samo. Prawda? I tym miłym akcentem wszystkiego dobrego życzę. I proszę wyciągnąć wnioski i nie bawić się w jakieś głupoty, tylko podejść do tego rzetelnie. Wszystkiego dobrego.